Font Navigator to menadżer czcionek wchodzący w skład pakietu CorelDRAW Graphic Suite. Aby skorzystać z programu, należy podczas instalacji całego pakietu wybrać instalację niestandardową. A w kolejnym kroku, jeśli nie jest zaznaczone, to klikamy pole wyboru przy programie Bitstream Font Navigator, menadżer czcionek. Program dostępny jest z każdą wersją pakietu Corela. Ale zanim przejdziemy do samego programu, pomówmy krótko o czcionkach, a dokładniej mówiąc o fontach. Czcionka to metalowy odlew używany właściwie to do czasu upowszechnienia się komputerów. Font natomiast to elektroniczny odpowiednik czcionki, ale większość programów używa określenia czcionka w stosunku do fonta, więc my też będziemy korzystać z obu tych nazw zamiennie. Dodatkowo jako synonimu czcionki oraz fonta będziemy także używać określenia krój, które również ma inne znaczenie. Każdy, kto zajmuje lub zamierza zajmować się projektowaniem, powinien mieć do swojej dyspozycji jak największą kolekcję fontów. Taka kolekcja bez problemu może szybko osiągnąć setki, a nawet tysiące różnych krojów. Zarządzanie nimi jest więc istotne. Dobrze jest zacząć od przygotowania struktury folderów, jest to istotne także ze względu na font nawigatora, o czym wspomnimy jeszcze nieco później. Na przykład na dysku innym niż ten z zainstalowanym systemem operacyjnym, ze względu na ewentualne formatowanie lub na innej partycji, tworzymy folder o dowolnej nazwie, na przykład po prostu fonty. Wewnątrz możemy utworzyć kolejne foldery wedle uznania, zależy od tego, jakie cechy będą dla nas najbardziej charakterystyczne, pod jakim kątem chcemy czcionki podzielić. Może to być folder z wybranymi fontami dostarczanymi razem z pakietem Corela, folder z darmowymi czcionkami dostępnymi w internecie, folder z czcionkami, które zakupiliśmy, czy też folder z tymi czcionkami, które mają zaprojektowane polskie znaki i tak dalej. A zgromadzone fonty umieszczamy w wybranych folderach, choć samo uporządkowanie w podfolderach ma drugorzędne znaczenie, jeśli chodzi o font nawigatora. Ważne, aby od tej pory przechowywać fonty w jednej lokalizacji, na przykład dysk E, folder fonty. I każdy nowy krój umieszczać właśnie tutaj. A skąd brać czcionki? Takim źródłem jest oczywiście dzisiaj internet. Znajdziemy darmowe kroje do użytku osobistego, do użytku komercyjnego, także dostępne są fonty z polskimi znakami. Fonty udostępniane za drobnymi opłatami w formie dotacji, fonty dostarczane są także z oprogramowaniem, w tym również z systemem operacyjnym, na przykład z Windowsem. Warto zadać sobie trud przeczytania licencji z reguły dołączonej do każdego kroju. Często darmowe fonty podlegają różnym ograniczeniom, na przykład nie można ich wykorzystywać w P D F-ach lub jako logotypu. Licencje najczęściej są w języku angielskim, ale warto poświęcić im nieco uwagi. Jak widzimy, jest naprawdę mnóstwo stron oferujących darmowe kroje, ale należy tutaj być sceptycznym i starać się zapoznać z każdą licencją. Nie ma co ufać do końca w to, że zrobił to autor strony, z której pobieramy krój. Doświadczeni projektanci skłaniają się ku zakupom. Fonty dostępne są w takich sytuacjach na sztuki lub w kolekcjach.
Podsumowując, jest wiele sposobów pozyskiwania fontów i ogromny, ogromny wybór. Pobieramy wybrane kroje, rozpakowujemy, ponieważ najczęściej fonty w internecie udostępniane są jako archiwa zip i umieszczamy w odpowiednich folderach. Dlaczego jest to istotne także z punktu widzenia Font Navigatora? Ponieważ program zapamiętuje, gdzie mamy zapisane nasze fonty. Przy zmianie ich lokalizacji będzie trzeba odświeżyć bazę danych Font Navigatora, zajmiemy się tym też później. Zaczynamy więc od uporządkowania naszej kolekcji fontów. I przejdźmy już do naszego menadżera. Przy pierwszym uruchomieniu Font Navigatora zostanie uruchomione także okno kreatora. Czemu służy ta procedura? Widzimy w opisie. Kreator pomoże w znalezieniu czcionek w systemie. Klikamy dalej. Domyślnie kreator przeszuka wszystkie nasze dyski. Jeżeli fonty mamy rozrzucone w różnych miejscach, to jest to optymalne rozwiązanie, ponieważ wszystkie czcionki zostaną zgromadzone i wyświetlone w formie jednej listy. Możemy też przeszukać zawartość napędów, czy to D V D, czy też pendrive'a. Na płycie z Corelem na przykład znajdziemy pokaźną kolekcję fontów. Kreator wyszuka czcionki także na płycie i wyświetli nam je jako jeden katalog czcionek. To wygodne, ale musimy pamiętać, że po wyjęciu płyty czcionki będą niedostępne. Warto więc je wcześniej zgrać, na przykład do naszego katalogu z fontami na dysku twardym. Możemy więc przeszukać zawartość całego komputera lub jeśli jesteśmy pewni, że fonty trzymamy w jednym konkretnym miejscu, to po prostu wskazujemy odpowiedni folder. Domyślnie zaznaczoną mamy opcję uwzględnij podfoldery, więc wystarczy wskazać folder główny. Ja akurat mam fonty porozrzucane w różnych miejscach, więc zaznaczę do przeszukania wszystkie dyski. Klikamy Zakończ i program rozpocznie tworzenie swojej bazy czcionek. Przeszukiwanie trwa od kilkudziesięciu sekund do kilku minut. Gotowe. Dwa najważniejsze okna Font Navigatora to z lewej zawartość katalogu czcionek. Zawiera wszystkie fonty znajdujące się na naszych dyskach i ewentualnie innych nośnikach. Zgromadzone i wyświetlone właśnie w postaci jednej listy bez względu na lokalizację samych fontów. Od teraz wszystkimi czcionkami będziemy mogli zarządzać z poziomu Font Navigatora. I druga lista z prawej, czcionki zainstalowane. To te fonty, które znajdują się w katalogu Windows Fonts, czyli te czcionki, które są dostępne podczas pracy z programami, z Corelem, z Photoshopem, Wordem i innymi. Popatrzmy, w przypadku Windowsa na dysku z zainstalowanym systemem w folderze Windows Fonts znajdują się właśnie zainstalowane, czyli dostępne dla programów czcionki. Powtórzmy. Z lewej lista wszystkich czcionek zapisanych w różnych miejscach naszego twardego dysku lub napędów. Z prawej czcionki dostępne dla oprogramowania, czcionki zainstalowane w systemie. Zarządzanie obiema listami wygląda w Font Navigatorze podobnie, aczkolwiek podczas pracy z katalogiem czcionek mamy zdecydowanie więcej możliwości, ale zaczniemy od listy czcionek zainstalowanych. Choć na początek kilka słów o interfejsie Font Navigatora. Jak widzimy, jest niezwykle prosty. Dwa najważniejsze okna już znamy. Trzecie umożliwia zarządzanie grupami, bardzo użyteczna funkcja, pomówimy o niej w dalszej części. I ostatnie okno, próbka czcionki. To podgląd wybranego kroju. I może zaczniemy właśnie od tego, ale najpierw dokończymy omawianie interfejsu.
Menu jest również bardzo skromne, także pasek z ikonami potwierdza, że program jest niezwykle prosty w obsłudze. A co więcej, sporo poleceń jest zduplikowanych, zresztą tak jak w wielu innych programach. Chodzi o to, by każdy mógł wybrać komendę w sposób najwygodniejszy dla siebie. Czy to z pomocą menu pod prawym klawiszem, albo z górnego menu, albo z paska, czy też z pomocą klawisza, czy też kombinacji klawiszy. Na początku wspomnieliśmy o sposobie pozyskiwania fontów. Z czasem jednak darmowe kroje przestają być wystarczające i bardziej doświadczeni projektanci sięgają po komercyjne kroje. Font Navigator ułatwia zakupy w popularnym serwisie myfonts kropka com. Możemy wyszukiwać fonty i kupować konkretne kroje. Z poziomu menadżera możemy także zarządzać swoim kontem, ale tymi opcjami nie będziemy się zajmować w niniejszym filmie. I zgodnie z zapowiedzią przejdźmy do opcji służących przeglądaniu krojów. Zaczniemy od listy czcionek zainstalowanych, także zgodnie z zapowiedzią. Font Navigator umożliwia bardzo wygodne przyjrzenie się poszczególnym krojom. Wybór właściwej czcionki do projektu jest niekiedy bardzo trudny. Czołowe studia projektowe spędzają czasem całe tygodnie starając się wybrać właśnie odpowiedni font do danego projektu. W przypadku naszego menadżera wystarczy zaznaczyć dowolny font, a podgląd kroju zostanie wyświetlony w ostatnim oknie programu. Próbka czcionki. Nie tylko przyjrzymy się, jak zaprojektowane są poszczególne litery, ale także od razu możemy ocenić, czy zaprojektowano polskie znaki. Możemy wskazać font klikając lewym klawiszem lub też skorzystać ze strzałek na klawiaturze. Kolejna informacja dotyczy formatu czcionki. Ikona znajdująca się przed nazwą kroju sygnalizuje nam, czy mamy do czynienia z fontami typu TrueType czy też OpenType. Nie będziemy tutaj zajmować się różnicami, warto jedynie zwrócić uwagę, że Font Navigator pozwala nam szybko uzyskać tą informację. Powróćmy do opcji przeglądania konkretnych krojów, ponieważ do dyspozycji mamy znacznie więcej opcji, a znajdziemy je w menu widok. Po pierwsze, rozmiar próbki. Jest to wielkość znaków widoczna w oknie próbka czcionki. Możemy wybrać większy bądź mniejszy rozmiar. A wybierając polecenie dopasuj rozmiar, wielkość czcionki będzie dostosowywała się do rozmiaru okna programu. Kolejna opcja pozwoli nam wprowadzić własny tekst, czyli ten tekst, który wyświetla się w oknie próbka czcionki. Opcja ta może być przydatna, gdy chcemy ocenić na przykład jak zostały zaprojektowane cyfry, znaki specjalne lub gdy pracujemy nad logotypem. I wygodnie przeglądamy. Zarówno Corel, jak i programy Adobe także oferują możliwość podglądu krojów, ale myślę, że ten sposób jest zdecydowanie szybszy i wygodniejszy, zwłaszcza gdy przeglądamy sporą liczbę fontów. I trzecia opcja, także dostępna z poziomu menu widok. Widok, domyślny tekst próbki, pozwoli nam przywrócić domyślny tekst wyświetlany w oknie próbka czcionki. Ale Font Navigator pozwala nam uzyskać znacznie więcej informacji na temat kroju. Popatrzmy na jeszcze dwie grupy funkcji. Kliknijmy prawym klawiszem na wybranej czcionce. Pierwsza grupa, która nas interesuje, dostępna będzie po wybraniu polecenia Eksploruj czcionkę.
I do dyspozycji dostajemy dodatkowe okno. Na początek nasz widok przypomina ten znany z okna próbka czcionki. Różnica jest jednak taka, że jeśli będziemy mieli do czynienia z różnymi odmianami kroju, na przykład pogrubioną czy pochyloną, to wygodnie możemy je wszystkie przejrzeć, przewijając okno. Zajrzyjmy do opcji także związanych z podglądem kroju. Drugi wariant to próbka tekstu blokowego. Możemy podejrzeć, jak będzie wyglądał większy fragment tekstu napisany z użyciem wybranego kroju. I również w kilku odmianach, jeśli mamy do czynienia z rodziną krojów. Kolejna opcja – próbka możliwości. Fragmenty tekstu w różnych wariantach. Obrócony pod kilkoma kątami, podkreślony, przekreślony, czy też na ciemnym tle. I ostatnia opcja – próbka jednowierszowa. Z tego sposobu możemy skorzystać, na przykład gdy szukamy tak zwanego kroju nagłówkowego. Jest to odpowiednik korelowskiego tekstu ozdobnego. I kolejna opcja. Możemy zmienić rozmiar próbki. Albo wybierając jedną z dostępnych wartości, albo wybierając polecenie inny. I w tym drugim wypadku możemy wprowadzić własne wartości dla próbki lub tak zwanej kaskady próbek. Ta opcja będzie różnie wyglądać w zależności od typu wybranej przez nas próbki. I ostatnia opcja, którą omówimy, to zmień tekst. Pozwoli nam wprowadzić własny tekst dla próbki. Możemy zdefiniować tekst dla próbki jednowierszowej, a także sprawdzić, jak konkretna treść będzie wyglądała w przypadku tekstu blokowego. I druga grupa poleceń, dzięki której uzyskamy więcej informacji na temat wybranego kroju. To właściwości czcionki. Z ważniejszych informacji możemy dowiedzieć się, czy dany krój występuje też w innych odmianach, na przykład pochylonej czy pogrubionej. To ważne, gdy chcemy w ten sposób wyróżnić fragment tekstu, na przykład właśnie przez pogrubienie. Dobrze, aby wykorzystywać w tym celu odmianę kroju, a nie zupełnie inny font. Zwróćmy uwagę na styl. Zaraz zobaczymy, że czcionki możemy klasyfikować na kilka sposobów w celu ułatwienia ich przeglądania. Dotyczy to także stylu. Ale jak widzimy, nie zawsze jest on określony, więc skuteczność takiego filtrowania jest różna. Karta znaków. Pomoże nam przejrzeć nie tylko litery czy cyfry, ale także dodatkowe znaki. I ważna sprawa, zestaw znaków. Ważna zwłaszcza gdy pracujemy na przykład z językiem polskim czy rosyjskim. Możemy sprawdzić, czy font przystosowany jest do współpracy właśnie z tymi językami. I ostatnia karta, tekst próbki. Możemy wybrać odmianę kroju, rozmiar fonta, a także wygodnie wprowadzić treść, czyli ma to podobne zastosowanie jak próbka czcionki. Zanim przejdziemy do następnych tematów, to jeszcze zwróćmy uwagę na bardzo wygodne wyszukiwanie konkretnych fontów. Jeżeli szukamy czcionki według nazwy, to wystarczy rozpocząć wpisywanie. Nie musimy nic uruchamiać, wystarczy wpisać. Jeżeli chodzi o przyglądanie się poszczególnym krojom, to dla listy zainstalowanych czcionek byłoby na tyle. Przejdźmy więc do kolejnego zagadnienia. Font Navigator umożliwia wygodne dodawanie i usuwanie czcionek. W przypadku tej listy, czyli listy zainstalowanych fontów, to mamy do dyspozycji jedynie ich usuwanie. Możemy to zrobić na kilka sposobów. Klikając na wybranej nazwie czcionki prawym klawiszem i wybierając polecenie Odinstaluj czcionki.
Drugi sposób to po prostu kliknięcie klawisza Delete. A trzeci, chyba najwygodniejszy, polega na przeciągnięciu czcionki lub czcionek na listę katalogu czcionek. Przypominam, że w ten sposób usuwamy czcionki z katalogu Windowsa, a nie z naszego dysku, ani z katalogu czcionek Font Navigatora. I przejdźmy teraz właśnie do katalogu czcionek. Oferuje znacznie więcej możliwości niż lista czcionki zainstalowane. Zacznijmy może od jednej z najważniejszych spraw. Zwróćmy uwagę na ikonę formatu czcionki, czyli fonty w formatach OpenType lub TrueType. W przypadku niektórych fontów widać także dodatkowo symbol wyboru, czyli popularną fajkę. To informacja, że dany font jest zainstalowany w naszym systemie. Krótko mówiąc, znajduje się na obu naszych listach. Tak jest w przypadku tego kroju, znajduje się w katalogu czcionek, a także został umieszczony w folderze Windows Fonts, o czym informuje nas symbol wyboru. Font powyżej natomiast nie jest zainstalowany w systemie, jest jedynie czcionką naszej osobistej kolekcji czcionek. Jak już jesteśmy przy tym temacie, to zobaczmy, jak instalować fonty w systemie z pomocą Font Navigatora. Na przykład przeciągając wybrany krój do okna z prawej strony. I gotowe. W takiej sytuacji znak wyboru pojawił się również przy tym kroju. To dla nas informacja, że od tej pory font będzie dostępny podczas normalnej pracy z innymi programami. Fonty możemy zaznaczać tak jak zwykłe pliki, czyli korzystając z klawisza Ctrl lub Shift zaznaczymy jednocześnie więcej niż jeden plik. Kombinacja klawiszy Ctrl plus A zaznaczy nam wszystkie kroje. Skróty działają w przypadku obu list. I w ten sposób możemy także dodawać i usuwać czcionki hurtowo. Wracamy do katalogu czcionek. Warto wspomnieć, że opcje omówione dla listy z zainstalowanymi czcionkami mają także zastosowanie i dla katalogu. Chodzi o opcje związane z podglądem, eksploracją czy właściwościami czcionki. Tak samo działa również mechanizm wyszukiwania. Ale jak już wspominaliśmy, katalog czcionek oferuje nieco więcej możliwości przeglądania fontów. Zobaczmy dwie metody. Pokaż czcionki według formatu. Dziś w praktyce korzystamy z dwóch typów. Fonty OpenType, nowoczesne, oferujące najwięcej możliwości, na przykład alternatywne znaki, i starszy, ale wciąż popularny format, czyli TrueType. Wybranie konkretnego typu sprawi, że właśnie tylko ten rodzaj czcionek będzie wyświetlany w katalogu. Zarządzanie i podgląd wyglądają tak samo jak przy widoku standardowym. Na przykład możemy szybko zainstalować dany krój w systemie. Jedyna różnica to taka, że pozostałe dwa typy nie będą wyświetlane na liście. Aby zresetować listę, możemy wybrać polecenie Wszystkie formaty lub sięgnąć po opcję dostępną na pasku. Jest bardziej uniwersalna. Fonty możemy segregować na różne sposoby, a kliknięcie przycisku Pokaż wszystkie czcionki zadziała w każdej sytuacji. Także podczas korzystania z drugiej grupy opcji filtrowania. Pokaż czcionki według stylu. Skuteczność tej metody zależy od tego, czy i w jaki sposób twórca czcionki zadeklarował styl w jej właściwościach, o czym mówiliśmy przed kilkoma minutami. Wybierzmy może fonty bezszeryfowe. Są to fonty bez charakterystycznych ozdobnych kreseczek, czyli tak jak na przykład ten.
Tak jak mówiliśmy, skuteczność tej metody nie zależy od samego programu. W wielu sytuacjach ciężko jest dany krój jednoznacznie sklasyfikować, a w przypadku krojów ozdobnych sprawa komplikuje się jeszcze bardziej. Ale i tak ten sposób filtrowania może być bardzo przydatny, gdy szukamy krojów o ściśle określonym charakterze. Tak jak mówiliśmy, polecenie pokaż wszystkie czcionki zadziała w różnych sytuacjach, także i teraz. Przejdźmy do kolejnych zagadnień związanych oczywiście z zarządzaniem czcionkami. Z poziomu Font Navigatora możemy także przenosić fonty pomiędzy folderami. Zrobimy to na dwa sposoby. Zaznaczamy font lub fonty, menu edycja i pierwsze polecenie to kopiuj. Kopiowanie fontów polega na wskazaniu z pomocą dodatkowego okna tego folderu, do którego plik zostanie skopiowany, czyli zduplikowany. Jeżeli wcześniej nie uporządkowaliśmy naszej kolekcji fontów, to na przykład teraz możemy pliki z fontami rozrzucone w różnych miejscach naszych dysków przenieść do przygotowanego wcześniej folderu. Wystarczy zatwierdzić i kopia pliku zostanie umieszczona w wybranym przez nas teraz folderze. Drugi sposób przemieszczania fontów pomiędzy folderami to przeniesienie. Czym różni się od kopiowania? Jest to odpowiednik windowsowskiego polecenia wytnij. Plik czcionki zostanie usunięty z pierwotnej lokalizacji i przeniesiony do wybranego foldera. Od strony technicznej procedura kopiowania i przenoszenia wygląda tak samo, jednak uzyskamy nieco inny rezultat. Kopiując, w efekcie wykonamy duplikat pliku, przenosząc, plik zostanie usunięty z jego pierwotnej lokalizacji. Co ważne, w takiej sytuacji nie musimy modyfikować zawartości katalogu czcionek. Font Navigator sam uwzględni wprowadzone przez nas zmiany, zaraz jeszcze porozmawiamy o tym więcej. Powiedzieliśmy sobie wcześniej, jak instalować fonty w systemie, przyjrzyjmy się więc usuwaniu. W przypadku katalogu czcionek procedura jest nieco bardziej złożona, ponieważ czcionki możemy usunąć na dwa sposoby i nie chodzi tu o wybór samego polecenia. Prawy klawisz na wybranym kroju, usuń. Przyjrzyjmy się bliżej oknu dialogowemu. Z całą pewnością podczas tej operacji usunięte zostaną czcionki z listy katalogu czcionek, czyli tej z lewego okna. Ale ponadto możemy zdecydować, czy plik czcionki zostanie także usunięty z naszego dysku, a więc usunięty definitywnie. Powtórzmy, możemy usunąć font jedynie z listy, a możemy usunąć także z naszego dysku, jeśli wybierzemy przycisk tak. Klikając nie, plik pozostanie na dysku, zniknie jedynie z katalogu czcionek. W razie potrzeby będziemy mogli dany font ponownie skatalogować. I tu przechodzimy do kolejnego bardzo ważnego zagadnienia – aktualizacji listy katalogu czcionek. Podczas operacji przeprowadzanych z pomocą Font Navigatora, takich jak choćby kopiowanie czy usuwanie, nie ma takiej potrzeby, ale w sytuacji, gdy na przykład pobraliśmy z internetu garść nowych fontów, musimy już o tym fakcie poinformować program. Teoretycznie Font Navigator wyposażony jest w eksploratora plików. We wcześniejszych wersjach menadżera mogliśmy w ten sposób przeglądać zawartość naszego dysku, czyli nośników, w poszukiwaniu fontów. Jednak w wersji X siedem nie ma takiej możliwości. Nie jestem pewny, czy jest to błąd, czy celowa zmiana. Nie wpływa to jednak na funkcjonalność samego programu, ponieważ polecenie służące do aktualizacji katalogu czcionek znajdziemy w menu plik.
Znajdź czcionki. Jeżeli konsekwentnie gromadzimy czcionki w jednym miejscu, to wystarczy wskazać nasz folder. Zaznaczamy pole wyboru. Struktura wewnątrz tego folderu to kwestia indywidualna, ponieważ podczas procedury przeszukiwania Font Navigator domyślnie przeszuka także podfoldery. Nowe czcionki wewnątrz dodatkowych folderów zostaną więc także automatycznie skatalogowane. Podsumujmy. Po każdej zmianie związanej z fontami należy odświeżyć katalog czcionek, korzystając z polecenia plik, znajdź czcionki. Przejdźmy teraz do jednej z najciekawszych funkcji Font Navigatora – praca z grupami. Pomocne będzie ostatnie okno programu, ostatnie do omówienia, grupy czcionek. Zacznijmy od utworzenia nowej grupy. Możemy to zrobić, jak większość działań, na kilka sposobów. Prawy klawisz, nowa grupa. Możemy też, co jest chyba wygodniejsze, kliknąć odpowiednią ikonę na pasku. Drugi krok to wybranie nazwy dla grupy. To istotne, ponieważ istnieje możliwość tworzenia więcej niż jednego folderu. Do czego można wykorzystać grupy? Na przykład do testowania krojów. Jeśli pobraliśmy kilkanaście nowych krojów i chcielibyśmy je przetestować, na przykład z Corelem, to skorzystanie z grupy będzie dobrym pomysłem. Po zaktualizowaniu listy katalogu wyszukujemy potrzebne w danej chwili fonty i przeciągamy na ikonę foldera grupy. Wspomnieliśmy o tym, że możemy korzystać z większej liczby grup. Prawy klawisz, nowa grupa, zasada działania taka sama. Po prostu przeciągamy zaznaczone czcionki do wybranego foldera. Mogą to być na przykład kroje związane z danym projektem, na przykład ulotki, które po ukończeniu pracy zechcemy szybko usunąć. Grupy służą właśnie do porządkowania czcionek oraz wygodnego ich instalowania w systemie oraz odinstalowywania. Instalacja grup wygląda identycznie jak instalowanie pojedynczych fontów. Po prostu przeciągamy folder grupy do prawego okna. I od tej pory całą zawartość foldera grupy mamy dostępną w systemie. Windows widzi jedynie poszczególne fonty. Grupa widoczna jest tylko z poziomu Font Navigatora. I teraz możemy fonty przetestować, a jeśli nie jesteśmy z nich zadowoleni, to jednym ruchem całą kolekcję usunąć z systemu, tak samo jak pojedynczy font. Zwróćmy uwagę, że zainstalowana grupa fontów także jest oznaczona identycznie jak pojedynczy zainstalowany krój. Usuwamy z systemu grupę czcionek poprzez przeciągnięcie jej do lewego okna. Zarządzanie fontami jest istotne, ponieważ większa liczba plików może spowolnić pracę systemu lub niektórych programów. Font Navigator świetnie nadaje się do organizowania i porządkowania naszej kolekcji właśnie dzięki możliwości grupowania. Usuwanie folderów grup jest równie proste jak ich tworzenie. Możemy na przykład kliknąć klawisz Delete po wybraniu danego foldera. I kończymy omawianie Font Navigatora, ale na koniec zwróćmy uwagę na jego integrację z CorelDRAW. Nawet jeśli na co dzień nie zamierzamy korzystać z Font Navigatora, to i tak warto program uruchomić choć raz i utworzyć katalog czcionek, czyli skorzystać z kreatora, który pojawia się podczas pierwszego uruchomienia. Dlaczego? Popatrzmy, przejdźmy do CorelDRAW.
Wybiorę plik testowy. Jest to dokument z brakującym krojem, czyli krojem, który został użyty w tym dokumencie, ale nie jest zainstalowany w moim systemie operacyjnym. W takiej sytuacji pojawi się dodatkowe okno dialogowe. Zastąp brakujące czcionki. Mamy do wyboru kilka opcji, ale nas interesuje teraz szczególnie jedna. Corel rozpoznał brakujący font, ale co więcej, wie, w jakim miejscu na moim dysku twardym można go znaleźć. Domyślnie spośród metod zastępowania mamy zaznaczoną opcję Zainstaluj czcionkę z katalogu programu Bitstream Font Navigator. Corel sam pobierze i zainstaluje czcionkę w systemie, umożliwiając tym samym poprawne odczytanie dokumentu oraz dalszą jego edycję. Gotowe! Font jest normalnie dostępny. Bardzo wygodna opcja i choćby już z tego względu warto korzystać z Font Navigatora. Nawet tak jak mówiliśmy, jeśli ktoś nie ma potrzeby specjalnego zarządzania fontami. Font Navigator nie jest programem pozbawionym błędów, ale ze względu na prostotę obsługi i integrację z CorelDRAW myślę, że jest interesującą propozycją. Zwłaszcza że nie ma na rynku zbyt dużego wyboru dobrych, bezpłatnych menadżerów fontów.